Hej! Dzisiaj zagrałem w MINECRAFT, ale zjadłem grzyba, który zamienił mnie w człowieko grzyba. Będę atakować swoją wioskę, w czym ktoś mi przeszkodzi. Ale ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Kolejny dzień i dzisiaj wybrałem, że tego dnia pójdę właśnie do tej legendarnej wieży, gdzie jest taki podobno grzyb, z którego można zrobić super zupę grzybową. Nie wiem, mam takiego przyjaciela Karpika, który mi mówi, żebym tam nie chodził. On jest takim ala czarodziejem, ale co ja go tam będę słuchać? No właśnie, tutaj mam takie te moje rzeczy. Nie wiem, wezmę sobie kanapki, trochę tego. I w sumie tyle. Dobra, założyłem moją rękawicę i idę. Dobra, tylko żeby się nie dowiedział. <laughs>
Ej, jaki...
Dobra.
Co się z tym stało?
Hej!
To tak naturalnie było?
<laughs> Tak, dosłownie tego nie robiłem.
XD.
<laughs> Hej, Karpik.
Siema, co ty robisz? I co ty masz na... Coś się ubrudziłeś, ubłociłeś delikatnie.
<laughs> Nie, to jest taka rękawicka.
Nie, nie, rękawicza, ale ty na całym... Wszędzie jesteś brudny, nawet trochę na twarzy.
Ej, no nieprawda.
Tam ci życie mija.
A dobrze, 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 dobrze.
A gdzie szedłeś?
Po bułki do sklepu.
To my tu mamy sklep?
No tam jest, idź zobaczyć, bo podobno przecena jest.
A to pójdę z tobą.
A to idź sam, bo ja jeszcze muszę do toalety.
Akurat zachciało mi się szczać.
Idź do tego sklepu.
Ale pamiętaj, jakbyś mnie chciało szukać, nie idź tam do tego siubudubu tam, jakiejś świątyni czy innego siubudubu z legend.
No. Okej.
Dobra.
Pa, zaraz tam do ciebie może pójdę.
Miłość rośnie wokół.
Znalazłem tą... Tak, to jest ta wieża. Tutaj chyba trzeba wejść, dobra, ale... Serio? Nie ma schodów. To jest jakieś zatrute. Jak ja na to wejdę, to pewnie skinę. Ale... Parkour, naprawdę... Nie, no parkour. Nienawidzę parkura. O Jezu, zjem sobie kanapkę. No ale... No dobra. Zrobię tego parkura. No, muszę tego grzyba halucyna. Tak jakby muszę mieć tą pyszną zupę z tego grzybka. Ale dobra. Hop. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, ponieważ lecimy po 500 subów do końca, znaczy do początku wakacji. Dobra, udało mi się. Teraz wchodzę i puk, puk. Może tam po prostu sobie wejdę? Jezu, ile tych kolcy tutaj. To jest dziura. O, skrzynka. Ej, na pewno nie jest jakaś... Dobra. Grappling hook. Myślałem, że to będzie trudniejsze tam się dostanie, tak szczerze.
Dobra. Proszę, proszę, niech mi się nic nie stanie. Jeszcze troszeczkę. I hop. Ach. Dobra, udało mi się. No i co ja tutaj mogę zrobić? Przez drzwi? Tutaj jest lawa, to może lepiej nie. Tam jest tata, ale wolę nie próbować grappling hookiem, bo jak o to zahaczę chociaż włoskiem, to może być ze mną różnie. Książki? Nie ma nic w tych książkach zapisanego. No nie ma nic. Jest jakiś stone. Tu jest przycisk. Tam coś było. Jakieś buty. Dobra, szybko. Dobra. Teraz hop. Jest! Udało mi się. Jakieś buty. No dobra, no to zakładam i co one mogą robić? <gasps> Co jest? Mogę... Mam double jumpa i mogę się do ścian. Nie no, dobra. Może tak dam radę. O! Jest! Dobra? Jestem! Jestem tutaj.
Gratulacje, użytkowniku, zostałeś wybrany.
Grzybek.
Musisz odłożyć buty. Odłóż buty.
O.
Odłóż buty do ten stojaka.
No dobra, już.
Masz tu grzybasę, zjedz go, ale nie rób zupki. Zupka jest nu, nu, nu. Jak zrobisz zupkę, to przyjdzie zły pan i się zabierze.
Ale czemu? Ja chcę zupkę.
Nie chcesz zupki.
Dobra, zjadam go. Mogę wybrać grzybowa dżdżownica albo grzybowy kwiat. To wybiorę grzybową dżdżownicę, chociaż nie wiem, do czego to służy. No dobra, dostałem grzybową dżdżownicę. Hej, hej, Karpik, Karpik, mam tego grzyba, zjadłem go trochę, ale mam go jeszcze. Karpik, hej, hej, hej.
Ej, do mnie nie podchodź.
Ła! Czemu on mnie bije? A!
Poszło won, ty grzybie.
Czemu oni mnie wszyscy biją? Karpik, powiedz coś im. Karpik! Dobra, użyję mojej grzybowej dżdżownicy czy coś, nie wiem. Ała! Nie! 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 Dobra, muszę uciec, muszę uciec, żeby przeżyć. Jeszcze tutaj wrócę i was wszystkich pokonam. Jezu, płynę i płynę. Jest, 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 jest ta świątynia.
Co ty?
Dobra, wchodzę tam. Jest! Odegram się na nich. Próbowali mnie zabić, a ja w sumie <laughs> chciałem tylko pokazać im, że ten grzyb naprawdę istnieje i że nie jest taki zły. Dobra, wchodzę tam, ale...
Nie masz psychy tego zostawić jej pod koniec odcinka na przykład.
Użyję grappling hooka. Dobra. Udało się. Dobra. Uff. Co? No i tam nic nie ma. Tam są kraty, tutaj są węże, okej. Tutaj jest ogień też, a tutaj jest woda.
A tam jest dziura. Mam grappling hooka, więc dziura mi nic nie zrobi. Dobra, no to idę do dziury, tak jakby. Dobra, jestem i... Jest tam coś, co... Schodzimy! Dobra. Hop, grappling hook. Hop, grappling hook. Hop, grappling hook. Dobra, żyję. Zostawcie łapkę w górę, proszę, za takie poświęcenie. Lawa, serio. Lawa? Jakim cudem tam lawa jest? Dobra, grappling hook.
Pająk.
Hop, grappling hook. Jest, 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 jest. I grappling hook. Jest. Dobra. No i udało się. No i łatwiutkie to było tak jakby. Dobra. Idziemy. Labirynt. No dobra, zawsze mi mówili, żeby iść lewą stroną, a więc lewo, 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 lewo i jest! Zarażony ametyst. Biorę i używam. Stałem się bardziej zarażony i dostałem grzybny łuk. Co jest? Jaki on jest wielki. Dobra, wracam do tej wioski i pokażę im, co to znaczy być super grzybem. Dobra, jestem. Koniec tego. Dobra, biorę tych villagerów. O, dobra, tamten niech sobie pójdzie i tak zostanie. No, Karpik, czemu ty przeciwko mnie? Karpik.
Ty grzybie jeden, mówiłem ci, abyś nie przychodził.
Dobra.
Jezus, syry sełmi. O mój Boże! O Boże!
Dobra, grzybny łuk daje radę, ale dobra. Muszę całą wioskę zarazić.
O Boziu!
Jest tutaj, dobra.
O Boziu, coś strzeliło!
Zarażam ich. Dobra.
No co mi grubo się drzwi zamykasz?
Dwójka zarażonych. Co to jest? Co to jest?
No chodź tu!
On ma.
O, zaraz ci tego grzyba wytnę pleśnią! A no ty jeden ty!
Nie!
Zaraz ci tą pleśnią...
Nie, zostaw mnie!
Nie, nie możesz, nie trafiłeś!
Zostaw mnie, nie! Nie, nie.
Aha, to się tu strzela, to jest łuk, jak... Co ty do mnie strzelasz? Ja takie miło dla ciebie byłem.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No dawaj mi z tego miecza. Uj!
Poczekaj, nie trafiam w ciebie.
O!
Łoż, łoż!
O! Dobra, nie, nie.
O Jezus, ale mam lagi!
Nie, ten miecz jest za mocny jak dla mnie. Dobra. Nie, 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 nie. Zostaw mnie, zostaw mnie.
Ale jestem ślepy.
Dobra, muszę zarazić jak najwięcej villagerów. No kurde, nie mam sensu. To nie mogę zarazić tych villagerów. O! Nie, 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 nie. Dobra, uciekam. Przyjdę jeszcze mocniejszy, pamiętajcie.
Na pewno.
Widzowie, jak kochacie Karpika, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Karpik jest the best.
Czy to będzie w odcinku?
Tak.
Dobra, zaczynamy. Dobra, jestem pod kolejną legendarną wieżą, która ma mi pomóc. Dobra, wchodzę. I... Serio, znowu muszę użyć grappling hooka. Dobra, no to wchodzę tam, grappling hook, proszę bardzo. Hop, hop, hop. Cześć! Masz może dla mnie jakieś zadanie, żebym mógł...
Zadanie. Jeśli chcesz grzyba, amciu, amciu chcesz, nie?
No, bo tutaj masz grzyba, widzę.
Tam jest jakaś dziura podobno. Zejdź se do tej dziury, tam se skocz. Kanapkę zjedz. O, masz tam ten hamburger mocy. A właśnie, jeszcze jaja se poukładaj. To znaczy te kryształy se poukładaj, nie? Jak masz wolny czas, to se poukładaj, nie?
No.
A poczekaj, ale stań, wstań, wstań, jeszcze ci go pomocy sprzedam. Stań tam, stań tam.
No stoi.
Odwróć się.
Ła, nie! Złapałem się.
Kryształ moc, skok mocy, wiary.
Dobra, drugi spadł, trzeci też spadł. Dobra. I...
Tylko węcwale fajnie to zrób. Ej, masz coś na grzybicę? Stóp?
Nie mam, nie mam.
Bo wydaje mi się, że masz delikatną grzybicę stóp. Musisz się myć. I w ogóle grzybicę całego ciała.
Ale jaka tu nie ma żadnej... Jednak jest jakaś dziura. Mam tam skoczyć?
Masz wodę, umyj się.
<laughs> Dobra, skaczę.
No biorę, poczekaj.
Zostały mi dwa serduszka. Dobra, jem i okej. Co ja tutaj mam zrobić? Prawo, lewo, prawo, lewo. Biorę lewo. Dobra, idę, idę. <laughs> Chciałoby się. O, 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 o. I były strzały. Czerwony, zielony, jasno-niebieski, ciemno-niebieski. To tak. Dobrze sobie to już w ekwipunku poukładałem, więc tylko wrócić i wybrać. Wyjąłem z siebie te wszystkie strzały. Dobra, niech one tutaj leżą. Idę tam po prostu. Serio. Może jakoś się przecisnę pomiędzy nimi. Dobra, dobra, idę, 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 idę. Przyciskam się, nie dotknął. Ała, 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 ała. Nie udało się do końca. Muszę tutaj włożyć. To do pierwszego wkładam czerwony. Jest, włożyłem i... Jest, dobra. Drugiego wkładam zielony i... Jest, dobra. Trzeci. Jest. I czwarty... Też jest. Dobra, to teraz wracam do tego dziada. Dobra, wchodzę do tego dziada starego, czy tam... Czemu on włożył klapę tam? A teraz sam... O! Cześć, dziadek.
Siema.
Znaczy, siema.
Cześć.
I co?
Cześć.
Układałeś mi jaja?
Tak, pokładałem.
To znaczy kryształy, czy rubiny, czy jak to się tam nazywało?
Tak, pokładałem. Grzyboglut albo grzybowy kamień. Co wybieram? Grzybowego gluta.
A ile miałem ci tego dać?
No nie, skąd ja mam to wiedzieć? Daj mi ile masz.
Masz jeszcze rycerza grzyba, jak chcesz.
To daj, to daj. Daj mi rycerza, ale wszystkie.
To masz.
Ile masz?
Eight.
8 tylko. A ten, to co wybrałem?
Sia baba ma.
I staję się coraz bardziej zarażony. Dobra, dzięki dziadek, pa! Przybywam. Jestem tutaj, teraz was wszystkich zamorduję, mam moich grzybów.
Jezus, znowu kumple. O!
Dobra, teraz was wszystkich pozabijam.
Nie przychodź do mnie. Jezus, jaki...
Dobrze, grzyby, bierzcie go, bierzcie go, grzyby. Nie mnie!
Co ty zrobiłeś, te buraku? Czekaj, czemu to jest czarny kur...
Nie mnie!
No bo...
Karpik, gdzie jesteś? Chodź tutaj.
Maciek wrócił jeden.
Chodź tu.
Nie, nie ma mnie.
Karpik. Chodź tutaj.
Nie ma mnie. Nie. O, moja czapka.
Chodź tutaj.
Nie ma mnie.
Gdzie ty jesteś? Wiem, że tutaj jesteś.
Nie powiem ci. O!
Chodź tu, chodź tu, Karpik.
Here comes the sun.
Chodź tu, Karpik.
Sha-la-la-la.
Chodź tu, Karpik.
O,
Ała, nie!
o Jezu! Prawie wpadłem. Tylko baryło jedno.
Jeszcze was dopadnę. Zobaczycie.
No chciałbyś.
Przyjdę tutaj. Dobra. Dopływam do ostatniej legendarnej wyspy, na której jest podobno jakaś legendarna świątynia. Jestem. Tak, to jest ta świątynia, ona naprawdę istnieje. Tam nie wiem, co będę musiał zrobić, ale dostanę tam coś, dzięki czemu pokonam tą wioskę. Pokażę im, że grzyby są fajne i można zrobić z nich dobre zupki. Dobra, wchodzimy. Jest jakaś... Dobra, wchodzę tam. Co to jest? Co to? To chce mnie chyba zabić. Nie. Proszę, grzybie, przydaj się na coś. Nie wiem, jakieś supermoce czy coś. Katana grzybowego ninja. Dobra. No nie, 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 nie. Ała. Jest. Udało się. No i co? Nic się nie stało. Wypadło mi tam z niego jakieś mięso, no i... Są jakieś rzeczy. Co tutaj jest? Grzybowy wunż <laughs> i obrońca grzyba oraz zainfekowana kosa. Ale wielka. Nie no, teraz to ja muszę ich pokonać. Lecę tam do tej ich wioski. Po drodze jeszcze zmienił mi się skin, ale to nieważne, bo jestem już tutaj.
O Jezus, jaki przyszedł! Bijcie go!
Chodźcie! Zabiję was teraz wszystkich. Zamienię na tą wioskę.
A ja się ewakuuję z wioski.
Grzybowy wunż.
I obrońcy grzyba!
Niam, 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 niam.
Dobra, jest ostatni obrońca grzyba. Teraz Karpik. Muszę go znaleźć.
Nie znajdziesz mnie.
Czemu ty mnie w ogóle bijesz? Dobrze, nie bij mnie. Gdzie on jest? Pewnie w swojej wieży. Jest. O, wiedziałem, że tutaj cię znajdę. Ała, ała, ała.
Ono ci materiał.
Muszę uciekać.
Zraniłeś moje jąderko.
Chodź tutaj.
Oj, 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 oj.
Chodź tu. Chodź tutaj.
Zabijesz mnie zaraz.
Chodź tutaj.
Oj, oj, moje...
Chodź tutaj. Zabiję cię teraz.
Nie możesz. Nie możesz.
Czemu nie?
Czemu? Jakieś chamstwo. No bo taki fajny byłeś. Ojeju, no te wieśniory cię kochały i w ogóle ty byłeś moim BFF i w ogóle weź, weź, weź mnie nie zabijaj, po co ci to, co ci to da? Będziesz miał mniej przyjaciół tylko.
Będę grzybem.
Co chcesz udowodnić? Będziesz grzybem? A chcesz być grzybem? Chcesz być grzybem, czy chcesz mieć kolegów? To nie wiem, ty tym władasz, czy grzyb tobą włada?
Grzyb mną włada. Co ja zrobiłem? Masz rację, źle zrobiłem. To grzyb mną władał. Ale nie mogę się teraz wycofać.
Czemu nie?
To jest jedyna rzecz, którą mogę zrobić dla was.
Może jest jakaś trucizna na grzyba.
Żegnaj, Karp.
Ale czasło? Czemu grzyb jest zły?
<laughs> Bo tak.
<laughs> Ja tak nie zrozumiałam trochę kontekstu, czemu oni cię próbowali zabić.
Bo nie wiem, tak sobie z dupy, bo grzyb jest zły. <laughs> Dobra, no. Co to jest?
Gratulacje, użytkowniku. Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone'a 6s, PlayStation 4 lub Samsung Galaxy S6.
Nie! <laughs> Nie, nie, nie. Grzybek halucynek.
Gratulacje, użytkowniku. Zostałeś wybrany.
Nie!
Możesz zjeść, musisz odłożyć grzyba. To <laughs> Kurde.
<laughs> I zjeść buty.